Siemanko wszystkim, z tej strony Tomson. Dzisiaj na ekran wpada krótki poradnik, jak stworzyć broń, która będzie potrzebna do głównego easter egga w Call of Duty Vanguard. Nie przedłużając, zaczynamy.
Chcesz osiągnąć na tym bagnie śmierci?
Na początek potrzebujemy dostać się do lokacji chatka rybacka.
Chyba wiesz o Führerze.
Pierwszą częścią, którą znajdziemy, będzie lufa do broni. Znajduje się po prawej stronie za drzwiami. Lśni na złoto, ciężko ją nie zauważyć. Następnie udajemy się do lokacji pokój komunikacyjny. Odnajdujemy antenę radiową na końcu kładki. Umieszczamy lufę w antenie radiowej, aby ją naładować. Aby zaczęło się ładowanie, musi zacząć się nowa runda. Podczas tego procesu będziemy bronić anteny. W pojedynku będą atakować trzy rodzaje zombiaków. Zombiaki podstawowe, wrzaskobuchy i pancertrupy.
Odbiorę ci za to drugie życie. Lubicie, jak się do was strzela? To potwory? Serio? Tylko tylu jest tutaj martwych nazistów? Rozmnażają się, co?
Doskonale.
Po zakończeniu ładowania wyciągamy część i udajemy się do domku z tej samej lokacji po kolejne dwie części, to znaczy po lampę radiową oraz bezpiecznik elektryczny. W lewym pomieszczeniu znajdziemy radio, z którego potrzebujemy wyciągnąć lampę radiową. W następnym pomieszczeniu znajduje się stolik pod oknem, a na stole bezpiecznik elektryczny. Kolejny krok. Udajemy się do lokacji składzik. Musimy uruchomić pułapkę, która po krótkiej chwili popsuje się. Aby ją naprawić, należy użyć bezpiecznika elektrycznego. Chwilkę musimy odczekać, aż pułapka się naładuje. Mała wskazówka. Dobrze jest odpalić pułapkę na początku rundy, aby zebrać odpowiednią ilość dusz lub zabitych zombiaków. Jeśli nie uda się za pierwszym razem, będzie trzeba odpalić pułapkę kolejny raz i zabić jak najwięcej zombiaków.
To był bezpiecznik? Chyba trzeba będzie poszukać nowego.
Użyj znalezionego wcześniej bezpiecznika. Jawohl, zajmę się.
Dobrze. A teraz naładuj lampę próżniową.
Roznieście ich na kawałki.
Niech próbują i zdychają. Nigdy się nie nauczą. Jak błysnąłem nazistom, bujali się w betoniarce?
Ostatnią rzeczą, która jest potrzebna do stworzenia broni, jest lampa radiowa, którą musimy naładować. Dlatego musimy dotrwać do rundy 15. W 15 rundzie musimy udać się na dolną część budynku, w którym zaczynamy grę. Znajduje się tam wielka cewka Tesli. Miniboss, który zaczyna się respić w 15 rundzie, będzie nas atakować wyładowaniami energii. W tym celu musimy przebywać w pobliżu cewki, aby ładunki elektryczne naładowały lampę radiową za pomocą cewki. Gdy lampa będzie naładowana, cewka będzie emanować energią. Po czym możemy zabrać lampę i udać się do stolika, aby stworzyć broń. Gdy zebraliśmy wszystkie części, możemy śmigać do lokacji składzik. Tam znajduje się stół, gdzie możemy złożyć broń.
Wybrałeś zły dzień, żeby ze mną zadrzeć.
Mała porada na koniec, no w sumie dwie. Dobrze jest zrobić pacza na pierwszym poziomie i zadbać, by mieć co najmniej dwa kielichy na przeładowanie, ponieważ przeładowanie trwa wieki w tej broni.
Zadarliście z niewłaściwym strzelcem.
Tyle z mojej strony, na razie, cześć.
Dostał prosto w kokpit. Niedobrze, ale to nie koniec.
Maksymalny pancerz.